Cześć, tu znowu THEREKIN trzy. Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie dwa. Wracamy do rozprawiania się z tymi głupimi dupczakami. Ech, mam nadzieję, że w tym odcinku wreszcie skończę przynajmniej tą misję. Ładuj się. Szybciej. Czasomierz, czasomierz. Tak.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Czasomierz to jest...
Masz
E, czekajcie chwilę. Dobra, jestem już. I wracamy.
panie nowego poddanego.
O kurde.
Smutne wieści.
To tylko mała ranka.
Nasza postać zginęła.
E, ludzie, pomożecie mu może?
Pełny żołądek i jabłka. To kocham.
Smutne wieści.
Zabolało.
Nasza postać zginęła.
Opamiętam mnie!
O kurde. Jest moc.
Smutne wieści.
Miało być inaczej.
Nasza postać zginęła.
Gincie.
Smutne wieści.
Syk cięciwy, grobu błysk, brać subraty
Nasza postać zginęła.
Okej, już po tym.
prosto w pysk.
Haha. Ha, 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 ha. Nie ma grania.
Masz, panie, nowego poddanego.
Mój przyjaciel Robin tak by się z wami rozprawił.
Okej, już po nich.
Do dzieła.
Baranie łby, zrobię z was cedzak do kaszy.
Ła. Gincie. Gincie, dupczaki.
Oj, oj, robi się gorąco.
O kurde.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Dobra, może już wrócimy. Wracamy.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Na łuk Robina robi się gorąco. Pomocy!
Nadchodzą.
Idźcie ode mnie.
Gdzie te posiłki?
Smutne wieści.
Zaraz mi wszystkie gnaty połamią.
Nasza postać zginęła.
Eee.
Zlecone prace zakończone.
O, to bardzo dobrze.
Masz, panie, nowego poddanego.
Yy, tu? Nie. A, tu. Kurde. Nie wiem tego znaleźć. A, zbroja. Niech będzie. <clears throat> Gdzie ten nowy poddany?
Do usług.
Idźcie. Wojacy. Dobra. Coś im tam zrobiliśmy.
Jestem, jestem.
Masz, panie, nowego
Mhm.
Niech się prześpią.
poddanego.
Okej.
Nie powiem, sypiałem już lepiej.
Hmm. Może przetestuję to, co my tu mamy.
Nie próżnujmy, czas nagli.
Bo zawsze tam może być miecz smoka i to może mi pomóc.
O, to czego trzeba prawdziwemu
Baczcie, druhowie, wróg nadciąga.
Ło, rycerz.
Giń, poczwaro. Rycerzu, jeden ty. Może najpierw tak.
Poczujcie smak żelaza.
Jep, jep.
Uczynię to.
Jep, jep, jep.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dobra, może najpierw ucieknę.
To lubię.
Hmm. A, drugą krowę nie drwala. O.
Hurra! Mamy nową krowę!
O tak. Ten miecz ucisza na zawsze.
O, pojedynek. Tylko że chyba nie tędy droga. Hmm.
Wolę śmierć niż hańbę.
Chociaż kto wie. No ale... Dobra.
Jak umierać, to tylko honorowo.
Sprawdzimy może tą środkową. No, zabił już tego rycerza. Dup. Haha, poszedł.
Oczywiście.
Jeszcze tutaj się rozejrzymy. Może coś fajnego będzie.
Wróg się zbliża.
O kurde. A, od rycerza nie jest gorszy. O tak.
Prędzej padnę, niż wezwę posiłki. Do dzieła.
Dun, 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 dun. Strzyga? E, czekajcie chwilę.
Poczujcie smak
Okej, jestem z powrotem. Musiałem zjeść obiad.
żelaza.
Bardzo dobry.
Jak umierać, to tylko honorowo.
Nie pogardzę. E, strzy...
Widzę ich.
Nie! Nie ma! Ty mnie nie wkurzaj nawet, dupczaku.
Jeśli umrę, to z honorem.
E, co, co ty robisz? E, co, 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 co ty robisz?
Ola Boga!
O kurde.
Atakują naszą palisadę.
E, co ci? Co ci się dzieje, człowieku? Jakiś zwolniony gościu jest. Dobra.
Do boju. Wróg nadchodzi.
Eee, taki wróg to wiesz.
Wolałbym książęce łoże, ale...
Hmm, są tu jacyś wojowie? Są.
A już miałem iść do gospody.
Masz, panie, nowego poddanego.
Idź tam. Idź tam.
Jakaś sprawa?
Idź tam. Okej. Okay. Gdzie jest jakiś...
Siekiera w dłoń i do roboty.
Będzie jakaś rozróba?
Idź tam. Mm, potrzebuję jakiegoś dupczaka.
Zlecone prace zakończone.
O, nareszcie.
Masz, panie, nowego poddanego.
Okej.
Okej, to idziemy. Zaraz idziemy.
Masz, panie, nowego poddanego.
I co dalej?
Bum. I bum. Oj, pełno tego jest tam. Trzeba to będzie wszystko zniszczyć po kolei.
Masz, panie, nowego poddanego.
O, idzie. E, czekajcie chwilę. Ech, spokoju mi nie dadzą. Dobra. To idziemy. E, zgubiłem wątek trochę. Aha, dobra. Mieliśmy ich tam zaatakować chyba. Dun, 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 dun.
Będzie jakaś rozróba?
Dun, dun. Dun, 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 dun.
Bez wahania.
Okej. Drwal, wracaj.
Chciałeś coś? Potrzebujesz siekiery?
Wracaj. Wracajcie. Okej.
Słucham.
Wy też tutaj chodźcie. Eee.
Jestem, jestem.
Zgadzam się.
Dobra. To wszyscy? Nie, jeszcze tutaj jeden.
Będzie jakaś rozróba?
Okej, to wszyscy.
Będzie jak rozkażesz.
Okej. To możemy iść i ich zabić.
A już miałem iść do gospody.
Dun, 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 dun.
Na palisady!
Masz, panie, nowego poddanego.
Niech będzie.
Łaza. Lecimy.
Czas rozgrzać żelazo.
Gincie. Dup, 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 dup. Dup, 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 dup.
Poległa nasza krówka.
Czemu?
Tylko mała rana.
Ha. Tu cię mam, tu cię mam.
Hurra! Mamy nową krowę!
No.
Ola Boga!
I już po prostu ich rozwalimy.
Atakują nasz budynek.
O kurde. O kurde.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
No bez przesady. Za dużo ich tu. Dobra.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Już? Po wszystkim? Nawet żaden nie zginął. No ale jeszcze tutaj jest coś do zrobienia.
Doprawdy? W porządku.
Tym. Teraz zobaczymy, czy nam się uda.
Rozprawimy się z nimi.
O kurde. Gincie!
Nie wygląda to dobrze.
O. Trzeba się pozbyć tych
Smutne wieści.
Oczywiście.
Nasza postać zginęła.
magów głupich.
O, piękna Marion,
Idź ty głupi magu.
Smutne wieści.
wiedz, że zawsze cię kochałem.
Nasza postać
Oszelmy!
Idź.
zginęła.
Gincie głupie magi.
Dawać tu posiłki!
Okej, już po nich.
Smutne wieści.
O.
Nasza postać zginęła.
Jaka walka.
Patrzcie, idą zbóje.
Smutne wieści.
Oj, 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 robi się gorąco.
Nasza postać zginęła.
O, piękna Marion, wiedz, że zawsze cię kochałem.
Jak łupnę!
O kurde. Tutaj jest ich aż dwóch.
Trzeba by było zostać na dworze króla Ryszarda.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Miało być inaczej.
Dobra.
Do dzieła.
Idźcie wszyscy tu. I do ataku.
Potańcujemy!
Masz, panie, nowego poddanego.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
O, kolejny dwór. Ale nic nam za bardzo nie da.
Au! Żelazo zabolało. Czas rozgrzać żelazo.
Okej, po nim. Po nim.
Miało być inaczej.
A, to już chyba końcówka. Porozwalamy im to wszystko.
Jak łupnę!
Te dwory też porozwalamy, bo jeden dwór nam wystarczy. O, niszczcie to szybciej.
Potańcujemy!
Masz, panie, nowego poddanego.
Wyszczerbię miecz, ale się nie po...
Wow.
Stracę łepetynę!
Albo krowy najpierw. No. No i już ich wyciachamy normalnie. Bez żadnych przeszkód, mam nadzieję.
Czas rozgrzać żelazo.
Ha. I tyle było.
I raz, i dwa.
Ola Boga!
Tyle nam problemów.
Atakują nasz budynek.
Oszelmy!
Zbroja płytowa. A ty, Mirko, niby jak masz? A nie, już.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Yeah.
I co? To niszcie.
Jak łupnę.
Nie, nie chcę tego.
Masz, panie, nowego poddanego.
Niszcie. Niszczyć, grabić, palić. No i oczywiście gwałcić. Ale niestety nie ma tutaj co gwałcić.
Oszczelmy!
Bez wahania.
O. No i tyle tego było.
Czas rozgrzać żelazo.
Już upada. Niby to potężne coś.
O tak.
Jeszcze tu obora.
Stłukę i poćwiartuję.
O, są nawet krowy. No i krowy się nie oszczędzę, kurw. Ha, ha, ha. Gincie krowy.
Do dzieła.
Dobra. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Aha, to są pewnie wieże same. Dobra. Skoro tu już wszystko wyciachaliśmy, co jest? Jest tu coś? Nie ma. To wracamy do wioski.
O tak.
Okej. Okej.
Masz, panie, nowego poddanego.
Teraz przeszukamy wszystkie jaskinie. Tutaj jest ich pełno. O, tak jak myślałem.
Do usług, wasza mość.
To ty może pójść jeszcze na tutaj. O. O, nie o to powiedziałem. A, gdzie jest? O kurde, żeby nawet nie włączył stopera, czekajcie. O, akurat wyczułem momenta. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Polanie dwa. Cześć!